Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zbieram się właśnie na obóz do Janczar. Jadę w końcu z dziewczynami spędzić dzień. Strasznie na to czekałam, strasznie się jaram i wiem, że ten dzień będzie cudowny. Także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania całego vloga i teleportujemy się już do stajni. Jak zwykle spóźniona, ale tylko 7 minut. <laughs> Koniki już czekają. Idziemy do obozowiczów. Halo, halo, dzień dobry obozy! Cześć! Cześć! Halo, cześć! Konie tutaj są czyszczone, proszę państwa. O, pani instruktor idzie. Tutaj dziewczyny niosą sprzęt. Dobrze, dobrze. Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć. Hania, nad czym się zastanawiasz?
Ja nie wiem, jak sambę czesać.
No cześć, cześć. Porządnie, pod popręgiem ważne, żeby była wyczyszczona, żeby się nie obtarła. Tak jest. Porządnie pod brzuchem, to musisz włożyć rękę mocno. Ja też dostałam zadanie tutaj, wyczeszę konia, bo jednej jeszcze dziewczynki nie ma. Także będzie już miała wyczyszczonego chociaż konia. Dziewczyny, jak wam idzie?
Dobrze.
Dobrze, jak nastawienie przed jazdą?
Bardzo dobrze. Tak, bardzo dobrze.
<laughs> Dobrze? Jak wam się generalnie obóz podoba?
Bardzo. Bardzo.
Tak? Zadowolone jesteście? Instruktorki macie fajne?
Tak.
No to super. To najważniejsze. A koniki też fajne?
Tak. Tak.
No to elegancko. Idę dalej przeprowadzać wywiady. A ty co? Bum, bum. Dziewczyny? Jak nastawienie?
Dobrze.
Dobrze? Obóz się podoba?
Bardzo.
Jeździłaś już na tym koniu?
Tak, ale dzisiaj nie jeżdżę, tylko pomagam jak na razie.
Na razie pomagasz, ale później jeździsz.
Tak, później jeżdżę, ale nie na tym.
Nie na tym, na innym.
Tak, na innym.
Dobra, super. Okej, a na którym?
Jeżdżę na Fennie. Fenna jest tam. I się suszy.
Tam jest. Fryz, tak?
Tak, fryz.
Fryz, no to pięknie będziesz się prezentować dzisiaj. Wow. Hania, jak ci się podoba obóz?
Fajnie.
Fajnie? Konie fajne?
Bardzo.
A instruktorki?
Też.
<laughs> Super. Dziewczyny, jak wam się podoba obóz?
Okej, jest super.
Tak?
Jest. Wieczór filmowy był fajny.
Fajny. A konie fajne?
Fajne! I byliśmy nawet w terenie, po polu galopowaliśmy.
No co ty mówisz?
Dobra?
O a ktoś spadł?
Nie, na szczęście nie.
A to słabo, czekolada powinna jakaś być. A tobie jak się podoba obóz?
Dobrze.
Dobrze? Konie fajne?
Tak.
<laughs>
No przestań! Przestań.
A instruktorki też fajne?
Tak.
Gryźć lubi.
O rany, to uwaga na niego.
Mi kurtkę dwa razy chciał połknąć.
<laughs> Dziewczyny, jak wam się podoba obóz?
Fajnie. Fajnie jest.
Tak? Mimo tego śniegu i zimna?
Tak.
A instruktorki fajne?
Tak.
A konie?
Też.
Super. A jedzenie smaczne?
Tak. Tak.
No to super. No i fajnie. A jakiego tu macie konia?
Malinę.
Malinkę, wow.
A ja mam willę marzeń.
Wow.
Ja nie wiem.
<laughs> Super. Wasz już koń gotowy praktycznie, tak?
Tak, tylko Ale na razie go nie zakładamy.
No to super. No okej, czekacie, tak? A może pomożecie komuś? Chociaż jedna? Może ktoś potrzebuje pomocy waszej?
Trzeba ją pilnować, bo...
No to jedna może pilnować?
Dziewczyny, poproszę was na chwilę tutaj.
O, zebranie.
Wszystkie.
Ja też, proszę panią?
Tak. Proszę się zapoznać.
Cześć, Maja.
Cześć, Maja.
Poznacie się z imion wszystkie później, bo jest ciężko do zapamiętania, ale tu jest Maja też. I Mizerka.
I ja. Cześć! Dawaj, dawaj, Ola. Maja, jak nastawienie? Spoko. <laughs> A kto jeździ na tym koniu?
Ja później.
Hania, twój koń się objadł siana. Twój koń się objadł siana, będzie miał siłę biegać? No, pogodę to mamy piękną, słuchajcie. Ale dziewczyny się nie poddają, jeżdżą. Na początek idzie grupa początkująca. O! Super dziewczyny! Wow, Hania, ale się wyginasz. No dobra, to teraz przytulamy konie, obejmujemy je mocno dookoła szyi. O, pokazujemy, jak bardzo je kochamy. O, jakie miłe. Dobrze. Super. Elegancko. Teraz unosimy lewą rękę do góry. Która to lewa ręka? Dobrze. I dotykamy prawej stopy. Czy konia stopy? Koń ma stopy w ogóle? <laughs> Kopyta ma, tak? Super, to lewa ręka dotyka prawej stopy. Proszę bardzo, ciągniemy, ciągniemy. Dawaj, Hanka, mocno. Do swojej stopy, nie konia stopy. Uzgodniłyśmy, że koń nie ma stóp, nie?
Super, Zosia, dawaj. Wow, Maja, ale ci super idzie, dobrze. Fajnie, o, ale sobie ułatwiłaś. To do pięty chyba bardziej. Dobra, to teraz prawa ręka do lewej stopy, wyginamy się. <laughs> Ale za plecami chyba łatwiej będzie z przodu. No, super, Oliwka. Dawaj, Hania.
Michalina, ja nic nie widzę.
Ja też nie. <laughs> Dawaj, Maja, łydeczka dla tego siwego. Idzie, idzie. Hasina, o, już zapamiętałam, Hasina. <laughs> Fryz też dołącza, dołącza. Śmiało, żwawo, żwawo. Idziemy, super. No dobra, to żeby trochę teraz cieplej nam się zrobiło, pewnie trochę marzniecie. Robimy, uwaga, półsiad i jedziemy. Całe okrążenie. Spróbujemy się nie trzymać. Łapiemy równowagę. Super, Oliwka! Na nóżkach. Tak jest. Spróbuj troszkę, Oliwka, głowa do góry. Patrz przed siebie, elegancko. Haniu, nie pochylaj się tak, plecy proste. Nie wiem, czy to przez kurtkę, czy robisz takiego żółwika, ale staramy się plecki mieć ładnie wyprostowane. Ramionka do tyłu. Super, Maja, łydeczka troszeczkę do tyłu. Idziemy śmiało do przodu. Elegancko, jadą konie, dawaj, Haniu. Super, i anglezujemy ładnie. Hop, tak jest, i jedziemy. Hops, hops, nisko ręka, Olu. O, brawo, super, Haniu. Nisko ręka, nie podnosimy rączek. I jadą konie, super, i trzymamy taki zastęp. Jedzie koń. Nisko rączka, Ola. O tak, nisko rączka. <laughs> Super. I nisko, nisko rączki i pilnujemy anglezowania. Olusi, nisko ręka. Nisko, nisko. O tak, super. Nisko, nisko rączka. Łydeczkę troszkę do tyłu cofamy, dziewczyny. Opieramy się na nóżkach ładnie w strzemionach. Piętka lekko do dołu, Oliwka. Oliwka lekko do dołu. O właśnie, teraz lepiej. Nisko, nisko rączka. O, brawo, Maju. Nisko, nisko. O, brawo, teraz lepiej, Ola. Super. O, a tu coś się zepsuło? Dobrze, Haniu, super. I jedzie koń. I nisko rączka. Pilnujemy nisko rączek, nisko Ola. Łydeczek troszkę do tyłu pilnujemy, pilnujemy piętki w dole.
Super! Nisko, Ola, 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 łapka, łapka. Tak jest, łydeczka do tyłu. Dziewczyny już siedzą na swoich rumakach. Pola, jak nastawienie?
Dobrze.
Dobrze? Jesteś zadowolona ze swojego konia?
Tak.
Lubisz go?
Tak.
A jeździłaś już na nim?
Tak.
No to dobrze. Tutaj mamy Alicję?
Maję.
Maję, kurde, no Alicja jest tu. <laughs> Bo macie razem czarne konie i ja nie odróżniam. Maja, jak nastawienie? Tak? Koń ci się też podoba? No to dobrze, ważne, że są zadowoleni. Tu jest Julia na Dianie. <laughs> Haha, widzisz jak pamiętam? Julia, jak nastawienie? Tak? Wczoraj jeździłaś już na niej? Spodobała ci się? Ja też ją lubię. To Jula dzierżawiła ją przez jakiś czas. No, fajna kobyłka. Trochę pary ma w pupie, ale fajna. Ala, jak nastawienie?
Bardzo dobrze.
O, tutaj już widać radość. I tam jest Zosia albo Zosia. <laughs> Haha, dobrze. Zosia, jak koń?
Bardzo dobrze.
Nastawienie?
Super.
No to elegancko. To co, dziewczyny, ruszamy sobie kłusem. Dowolnie rozgrzewamy na początek konie. Można spróbować na dłuższej wodzy, chociaż jak to tak biegnie, to pewnie będzie ciężko. Ale staramy się na początek dać im się troszeczkę rozgrzać. Na spokojnie. Super, bardzo ładnie. Cofnij sobie tylko na Diance troszkę łydkę do tyłu. O, teraz lepiej. I łydka do tyłu, łydka do tyłu na Dianie. Do tyłu, do tyłu łydka, do tyłu łydka. O, właśnie. Stelka, trochę więcej kontaktu, bo za dużo luźnej takiej wodzy. Łapiemy kontakt. O właśnie, żeby ładnie szło w kontakcie. Super. I w łydeczkach trzymamy, i w łydeczkach trzymamy i trzymamy na kontakcie. Super. O, tutaj też bardzo ładnie, jaki wysiadywany. Ręka spokojna, brawo. Ładne przytrzymanie, łydeczka troszkę do tyłu. Okej, czekamy, czekamy. Super. O, elegancko, brawo. Rączka troszkę spokojniej. No, spokojnie, spokojnie, Pola. O, tak. O, właśnie, dobra ręka. Rozluźniaj biodra, przyklejona pupa. Nie pochylaj się, nie pochylaj się, Ala. Do tyłu ramiona, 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 ramiona. No i próbujemy, Ala, do przodu. Anglezuj sobie i ją troszeczkę bardziej wypchnij do przodu, żeby ona szła. Śmiało, do przodu, do przodu. O, ale się wlecze dalej.
I dodajesz, tylko nie wypuszczając do galopu. Nie wypuszczając, trzymasz na kontakcie, ramiona do tyłu. Dodaj, dodaj, śmiało do przodu. O właśnie. Spróbuj jeszcze raz. Tak ładnie dodać, tylko trzymasz ją cały czas w łydkach i w kontakcie. Hop, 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 hop. Działaj tą łydką. Super! Teraz fajnie było, ten ostatni moment. To co, próbujemy, Jula? I dodajemy. Hop, hop, śmiało, do przodu, do przodu, do przodu. Mocno, mocno, mocno. I skracamy już. Skracaj, skracaj. Prr, prr. Skracaj, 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 skracaj. Jeszcze za szybko. I teraz dodaj. Hop, hop, śmiało. Do przodu, dawaj Jula, <laughs> ale nie galopem. Tak jest, skracaj, skracaj, nie daj, nie daj, nie daj. Wychodzisz i dodajesz. Tylko trzymasz. Trzymasz, nie pozwalasz, ale łydka działa, łydka działa. Tak jest. I znowu skracasz, już skracasz. Takim kłusem ma iść, super. I skracaj, i skracaj. Prr, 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 prr. Dobra, i tutaj dodajesz sobie, tylko na spokojnie, żeby nie weszła w galop. Ale dodaj, ale dodaj. I pamiętaj, że już przy narożniku musisz ją skrócić. Skróć. O, takie skrócenie fajne. Pochwal, super. Dawaj, dodawaj, dodawaj i skracaj. Pr, pr i pr, pr. O, to jest fajne skrócenie, ale tylko dlatego, że ona woli iść takim zamulającym kusem. I teraz dodaj, dodaj, mocno, mocno, Ala, mocny koń, mocny, mocny, mocny. Okej, i już przygotujesz się do skracania. Fajnie, ona skracanie to fajnie robi. <laughs> I mocno, i dodaj, i dodaj, i dodaj. Mocno, mocno, Ala, jeszcze mocniej, ona potrafi jeszcze mocniej, hop. Super. I już przygotowujesz się, żeby było ładne przejście, nie rzucone. Patrz, czy masz miejsce, zobacz, czy masz miejsce. Jak... Okej, super. Fajnie i teraz fajnie weszła na kontakt, jest taka przyjemna i do kusika. Okej, super. Dobra, Zosia, na razie starczy. Trzymaj ją w galopie. Przytrzymaj, przytrzymaj, nie rozpędzaj. Nie... I galopujesz, galopujesz, porządnie, do przodu. Ona jest duża, musi jechać z czegoś. Dzień dobry, super, jedziesz, trzymasz ją w tym galopie, elegancko, okej. <laughs> Diany sobie dorzuć jakąś woltę.
Super, fajnie. Tylko tak, żeby było miejsce. Dziewczyny, zróbcie trochę miejsca, żeby dziewczyny mogły sobie porobić wolty. I trzymasz na lewej wodzy, lewa wodza trzyma, tak jest. I lewa łydka, więcej lewej łydki, lewa łydka, lewa łydka. O, super, fajny galop, spokojny. Myślisz o skróceniu. Okej, i dodanie. Super, i myślisz o skróceniu. Skracasz, skracasz. Prr. Super! I dodanie. Fajnie, i skrócenie. Prr, prr, prr. Super. I dodaj sobie porządnie. Tak jest. I skracamy. Dobrze, półparadka, półparadka, spokojnie. Troszkę za mało było tego skrócenia. Lewa łydeczka, lewa łydeczka zamyka. Większa ta wolta, masz tyle miejsca. Zobacz, ile dziewczyny ci zrobiły miejsca. Jeszcze masz ile miejsca. Tutaj jeszcze do mnie masz z 5 metrów spokojnie. O tak, super. I zobacz, ma troszkę więcej miejsca, nie kładzie się w zakręcie. Co tutaj robi? Elegancko, super.
Żenada. Żenada.
Lećcie. O! <laughs>
W środku z dzieciakami, najlepiej.
Sonia? Chodź, Sonia.
No, o, ekstra. Ona nie widzi. Ty troszeczkę w tą stronę. Do mnie trochę podejdź, podejdź do mnie. No, okej, super. Się trochę. Okej. Popatrzcie na mnie, wszyscy na mnie. Konie łby do góry. Weźcie się tam przytulcie trochę do siebie, uśmiechnijcie się, halo. Dobra. No. Bardzo ładnie. A weź na drugą stronę konia.
Moja?
Super, dobra. Zmiana.
Dziewczyny mają sesję zdjęciową z pięknym fryzem. Cyk. Ojej, jaki piękny. Cześć! Cześć! Cześć!
Go.
Cześć!
Zmieni, ja będę... A na niego spójrzcie. Dobra.
Ale macie konia, jak z bajki.
Blisko, przytulcie. Tak.
Ej. Ona chyba chce, żebyś rzuciła jej tą kulkę. O!
Pani to wstawi na vloga?
No, a chcesz kogoś pozdrowić? <laughs> Chociaż mamę.
Uśmiechy, uśmiechy, Olka.
Co robią stare baby? O, rzucają. No i chyba muszę się dołączyć do tej zabawy. A, dlaczego na mnie?
No nie!
Zuzia? Nie, nie!
Znowu we mnie? Bąbelek.
Tak,
Przepraszam.
Ale do lasu ze mną to.
To jest lepsza zabawa w śniegu chyba niż sesja zdjęciowa.
Stoi jak osioł, no. O, no i słuchajcie, teraz to jest coś pięknego. Dobra, mamy.
Idziemy na obiad wszyscy, ale pyszna zupka. Anka, ale wiosłujesz. Pyszna zupka? No, prawidłowo.
Machamy na lewo! Machamy na lewo! Na lewo!
Siadajcie, póki wolno!
To Sonie.
Ktoś tam biegnie. Dziewczyny! Sonia wlazła na się
Ruszać się starać.
Z dziewczynami przeprowadziłyśmy teorię.
Koszmar.
To koszmar, Ola! No co? I teraz mają teścik. Dziewczynom dobrze idzie.
Koszmarne.
Co?
Nie, no jak to, ale wam się przyda potem to.
Tak, oczywiście, że wam się przyda. No przecież to są podstawowe informacje, które każdy jeździec powinien znać.
Tak, tu jakiś odznak albo czegoś.
No oczywiście, że tak. Chcecie jeździć, to trzeba troszeczkę tej teorii zapoznać.
A ty masz odznaki?
A mam.
A ile?
A brązową mam.
O.
I instruktora.
O, fajnie.
No. Jedną, bo mi nie było więcej potrzebne. Tylko brązową. A kiedyś myślałam, żeby zrobić srebrną, ale jak ja nawet na zawodach na razie nie jeżdżę, to tak naprawdę nie jest mi w ogóle potrzebna w tym momencie. A jak będzie trzeba kiedyś, to na pewno zrobię.
Nie jest ciepło.
Ostatnia atrakcja na dziś. Ognicho!
Ja jem
Smaczne kiełbachy? Kto już ma kiełbachę?
chleba.
Już ugryzłaś?
Tak.
O Jezu. Ojej, gorąca?
Nie.
A.
Ciepła po prostu.
Cześć! Nie widać was prawie, bo ciemno. Musiałam flash włączyć, ale nie będę was razić flashem. Cześć! Cześć! <laughs> No słuchajcie, mam pełno cudowności od moich kochanych dziewczyn. Taki rysunek dostałam. Tutaj jeszcze w ogóle jest pełno, pełno różnych rzeczy napisanych. Tutaj jeszcze muszę przeczytać. Tutaj taka sówka pokolorowana. Tutaj też zwierzaczek. Tutaj jest również konik, proszę bardzo. Cyk. No piękne po prostu rzeczy i to pełno takich mam, pełno.
Pełno. Tutaj kolejny rysunek. Tutaj proszę, dla mizerki. Tutaj też ja muszę sobie jakąś teczkę, słuchajcie, założyć i to wszystko zbierać. Och, tutaj też jaka piękna. No cudowności po prostu, cudowności. Dzięki, dziewczyny. Super, dzięki dziewczyny, fajnie było.
A będziesz jutro?
Jesteście cudowni, spełniajcie marzenia, nie poddawajcie się w jeździe konnej.
No,
Nieważne ile razy wam nie wychodzi, będzie wychodzić, okej?
ładnie. Tak.
Moje skarbki, chodźcie jeszcze raz, bo tutaj ja będę...
Nie?
Akurat to. Fajnie dziewczyny. O Boże, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zobaczymy. Tak, no my na pewno.
Jutro!
Jutro!
Jutro!